Dobry wieczór. <clears throat> Witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Ja tak się zastanawiałam, czy internet podoła, ale na razie widzę, że stream złapał, więc będziemy sobie, na, na ile internety pozwolą, jak bogowie, będziemy sobie działać. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo że widać, to widzę, więc dajcie znać, czy już jesteśmy. No i oczywiście spotykamy się, by czynić pełniowy rytuał. Wezwanie żywiołów, otwarcie kręgu, wezwanie Was i w momencie, gdy wyczytuję Wasze imię i rok urodzenia, zapalacie świecę. Gdybym kogoś pominęła, na samym końcu jest możliwość zapalenia świecy, bo wzywam tych, których mogłam pominąć, bo czasem się rzeczy po prostu zdarzają. Muszę przymknąć, ale to nie wstanęłam tu za dużo zeszytów, bo mi normalnie kadzidło ucieka, a ma snuć się i normalnie ten, ale mamy przewiewa. Da się żyć, nie? Dziewczyny i chłopaki.
Także będziemy się trochę podduszać, ale sobie zrobimy, o zobaczcie, wodospad dymny. No, słychać, super. Także myślę, że możemy zaczynać. Potem będzie program, więc jeszcze się, mam nadzieję, zdołamy przywitać. A tak witam po prostu wszystkich. To co? Zaczynamy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go poprzez czas i przestrzeń. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogni płomieniach, wzywam go poprzez świece, ogniska, kominki i doliny cienia. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem wody, wzywam go poprzez morza, rzeki, oceany i strumienie urody. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem ziemi, wzywam go poprzez pola, łąki, lasy, macierz i stosy kamieni. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Kreślę krąg dookoła, który smutki, troski stąd przegoni. Wznoszę blokadę, buduję mury twierdzy, która nas ochroni. Kreślę krąg ponownie, aby móc wzbudzoną skupić siłę. Buduję świątynię, zasuwam sztaby, by się mocą wypełniła. Kreślę krąg po raz trzeci. Przez sól ziemi wiatr szalony, czysty strumień, żar co świeci oraz święte bóstw imiona. Gaja i Pan. Zapalam te świece w energii bogini i Boga, w imieniu Matki i Ojca Duchowych, przez energię sił żywiołów, sił jasnych i czystych, do współpracy gotowych. Niech jej światło stanie się symbolem i ofiarą działań moich, zapłatą za pomoc w magii, strażnikiem energii duchowych.
Grupo czyniących sadów, wejdźcie do kręgu. Otoczcie go swoją opieką i mocą. Stwórzmy grunt bezpieczny, na którym magia rodzić się będzie. Lepiej zginąć, niż przekroczyć naszą warownię bez czystych intencji. Wejdźcie zatem, strażnicy, i czyńcie. Bez lęku i z miłością. Wzywam do kręgu i witam serdecznie Izabelę z osiemdziesiątego drugiego roku, Monikę z osiemdziesiątego piątego roku, Justkę z osiemdziesiątego czwartego roku, Małgorzatę z siedemdziesiątego piątego roku, Beatę z sześćdziesiątego roku, Kamilę z osiemdziesiątego trzeciego roku, Dariusza z osiemdziesiątego ósmego roku, Basię z osiemdziesiątego pierwszego roku, Wiolettę z sześćdziesiątego siódmego roku, Annę z sześćdziesiątego ósmego roku, Sylwię z osiemdziesiątego roku, Elę z siedemdziesiątego piątego roku, Bożenę z sześćdziesiątego drugiego roku, Marlenę z siedemdziesiątego drugiego roku, Bogumiłę z sześćdziesiątego szóstego roku, Jolantę z osiemdziesiątego pierwszego roku, Dorotę z pięćdziesiątego siódmego roku, Joannę z osiemdziesiątego roku, Magdalenę z osiemdziesiątego pierwszego roku, Renatę z siedemdziesiątego piątego roku, Grażynę z siedemdziesiątego piątego roku, Barbarę z siedemdziesiątego piątego roku, Joannę z siedemdziesiątego czwartego roku, Weronikę z osiemdziesiątego dziewiątego roku, Emkę z siedemdziesiątego siódmego roku, Izabelkę z sześćdziesiątego czwartego roku, Mirosławę z pięćdziesiątego ósmego roku, Iwonę z sześćdziesiątego siódmego roku, Kasię z osiemdziesiątego trzeciego roku, Karolinę z osiemdziesiątego trzeciego roku, Hannę z sześćdziesiątego trzeciego roku, Justynę z osiemdziesiątego trzeciego roku, Wiolettę z osiemdziesiątego czwartego roku, Magdę z osiemdziesiątego ósmego roku, Lucynę z siedemdziesiątego czwartego roku, Alicję z osiemdziesiątego czwartego roku, Sylwię z osiemdziesiątego trzeciego roku, <clears throat> Romanę z siedemdziesiątego szóstego roku, Krzysztofa z osiemdziesiątego piątego roku, Annę Marię z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, Cyntię z sześćdziesiątego siódmego roku, Karolinę z osiemdziesiątego czwartego roku, Roksanę z osiemdziesiątego ósmego roku, Monikę z osiemdziesiątego roku, Sławomira z siedemdziesiątego roku, Anetę z osiemdziesiątego roku, Grażynę z sześćdziesiątego trzeciego roku, Martę z osiemdziesiątego czwartego roku. Usiądź, odpocznij, działaj, dotrzymaj nam kroku. Wzywam do kręgu i witam serdecznie tych wszystkich, którzy są zapisani, a nie zostali przeze mnie wymienieni. Usiądźcie, odpocznijcie, działajcie. Dotrzymajcie nam kroku. W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. Spotykamy się, moi kochani, w kolejną pełnię na kolejnym sabacie. Czas, w którym puls Księżyca i puls Ziemi biją najmocniej. Jest to czas budowania naszych możliwości. Czas budowania i nawarstwiania tego wszystkiego, co chcemy osiągnąć. Chciałabym, byśmy krótko skupili się na swoich celach, tak by później można było włożyć w te cele energię, tak by zaczęły się one realizować. Daję Wam chwilę i sobie również na to, by pomyśleć o rzeczach, które przez księżycowy miesiąc, więc przez dwadzieścia osiem dni, ale i na przyszłość, mogą stać się naszym cudownym udziałem. Pamiętajcie, by nie tworzyć energii, jak coś może wyjść, jak coś może być zrobione. Niech będzie to energia celu, czyli tego, co chcemy osiągnąć.
Usiądźcie wygodnie i rozluźnijcie wszystkie mięśnie. Przyjmijcie taką pozycję, by czuć się bezpiecznie i komfortowo. Zamknij oczy i oddychaj razem z nami. Z każdym wdechem poczuj, jak powietrze wypełnia Twoje płuca, a z każdym wydechem wyobraź sobie, jak napięcie, stresy opuszczają Twoje ciało. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Znajdujesz się nad brzegiem lodowcowego jeziora. Noc jest ciepła, księżyc na niebie ogromny. Woda tego jeziora jest krystalicznie czysta, a księżyc w silnej pełni świeci nad nim. Odbija się w jego tafli, tworząc cudowną srebrną ścieżkę. Zobacz, jak ta srebrzysta poświata mieni się i połyskuje iskrami mocy. Jest sierpień. W powietrzu unosi się zapach usypiającego lata. Siedzisz i kontemplujesz ten piękny widok.
Masz świadomość, że czas pełni w wodniku to czas niezależności, innowacyjności i otwartości na nowe doświadczenia. Pozwól, by ta energia księżyca, energia wody, energia bogini wypełniła cię od środka. Wdychaj ją pełną piersią, a wydychaj to wszystko, co może stać na przeszkodzie realizacji Twoich celów. Pozwól, by ta energia mocy i zmian wypełniła Cię od środka. Poczuj, jak wolność i odwaga rozkwitają w Twoim sercu. Zajrzyj umysłem do Twojego serca i zobacz, jak rozkwita w nim piękny kwiat odwagi i możliwości. Teraz wyobraź sobie, że w Twoim umyśle pojawia się nieśmiało jasne, błękitne światło. Jest to światło Twojej intuicji, Twojej zdolności do widzenia szerszego obrazu i tworzenia nowych rozwiązań. Z każdym wdechem światło to staje się większe, a z wydechem gruntuje Twoje możliwości. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech.
Uświadom sobie, że od teraz, poprzez moc naszego kręgu, moc księżyca, moc słońca i gwiazd, będziesz potrafił odkrywać nowe ścieżki, nowe sposoby myślenia. Będziesz łamał stare schematy i odważysz się na zmiany, które doprowadzą do realizacji Twoich intencji. Będziesz z tym światłem rozwijał swoje umiejętności, poznawał nowe osoby i tworzył wyjątkowe rzeczy w Twoim życiu. Tak jest, a więc tak się dzieje. Możesz otworzyć oczy. Niech energia tej pełni towarzyszy nam w życiu. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję. Za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny. Dziękuję Wam, po trzykroć Wam dziękuję na spełnienie naszych intencji, naszą energię kieruję. Przed nami nów wrześniowy, nów bardzo przełomowy, kiedy to oczyszczenie po całym roku od nowiu do nowiu wrześniowego jest dosyć istotne. I już teraz po naszym rytuale można na ten szczególny nów zapisywać się, także mam nadzieję, że spotkamy się w licznym gronie, bo jeżeli mam do czegokolwiek namawiać, to będzie to nów wrześniowy i pełnia wrześniowa, kiedy z jednej strony odcinamy to, co było, a z drugiej przyciągamy to, co być powinno. Także zapraszam bardzo serdecznie. Buziaczki dla Was i dla wytrwałych. Słuchajcie, spotykamy się w wieczorze z wróżką. Ja tylko tutaj posprzątam na ołtarzu, że tak powiem. Także Pamiętajcie, że jeszcze póki płoną wasze świece, zawsze możecie dołożyć świecę na intencję dodatkową. Coś zapomniałam, coś przeoczyłam, zapalam świecę intencyjną, biegnę dalej. Także jeszcze działajcie, póki ta energia pełni może dawać nam rozwój i innowacje. Buziaczki, do zobaczenia za chwilkę.